Miał scharakteryzować wędlinę, to powiem Państwu, że w przeszłości, aby wyprodukować kilogram dobrej wędliny, potrzeba było kilo 40 mięsa. I to dobrej jakości. Dzisiaj wystarczy 30 deko pośredniego mięsa, resztę to jest tak zwany mum, czyli substytut składający się z mielonych ścięgien, oczywiście więzadeł, mniej uczciwi mielą jeszcze sierść, rogi i kopyta. Dodaje się do tego benzoesan sodu, glutaminian sodu. No oczywiście, jeżeli cokolwiek soja modyfikowana, jako wypełniacz sporo soli, bo ona wiąże wodę i będzie jeszcze cięższe. Do tego najczęściej bardzo romantyczną nazwę, bo to się dobrze kojarzy. Coś do dziadziuna, coś do babuni albo do wczesnej młodości, na przykład wspomnienie młodości. No my sięgamy po tą młodość. W konsekwencji jemy same nieszczęście. Tego typu przetworzonych produktów powinniśmy w ogóle unikać. O przetworach mlecznych nawet Państwu nie będę mówił, bo przerazilibyście się, co się tam lokuje. Zwłaszcza te, które zawierają owoce, powinniście z daleka unikać, bo tam owoców nie ma, a jeżeli są, to resztki pogniłych w owocach. Pragnę oczywiście zaprawione przeciwko procesom grzybiczym, ale niestety, jeżeli Państwo w domu macie jabłko czy jakikolwiek owoc, na którym pojawiła się pleśń albo odrobina procesu gnilnego, to mykotoksyny i środki pognilne już przesączyły cały miąższ i to się nie nadaje do jedzenia, jest to trucizna w całej objętości. Powinniście to wyrzucić, bo możecie to doświadczyć natychmiast, że biegunka przez kilka dni, a czasami jeszcze większe sensacje. Natomiast tego typu produkty często nam się serwuje, oczywiście zaprawione przeciwgrzybiczym środkiem, wobec tego bezpieczne, żeby się dalej nie rozwijało.